Ej, dobra, dzisiaj z moją siostrą Amelką będziemy oceniać książki po pierwszym zdaniu. I te y, najlepsze książki z najlepszym pierwszym zdaniem będą u góry, te z najgorszym na dole. No więc pierwsza książka Hate Mate. I zobaczmy, jakie jest zdanie.
Pierwsze zdanie brzmi: to chyba nowy rekord.
<laughs> Ale ambitnie. No ale mamy tylko jedną książkę. Druga książka to Opowiem o tobie gwiazdom. I tak. Szczerze jestem bardzo ciekawa, które to jest zdanie pisze. Astrid schowała głowę pod kapturem swojej szkolnej bluzy i wcisnęła słuchawki do uszu tak prędko, jak tylko jajo wystawił nogę za autobus. No dobra, no to ja bym to dała nad Hate Mate. Na pewno.
No, może.
No a nie? Nie jest lepsze od... To chyba nowy rekord?
No, nie wiem.
Dobra, nie masz.
Trzecia książka pod tytułem Spirit Animals, Zwierzę Duchy. W ogóle polecam tą serię.
Noga mi zdrętwiała, ała!
To ją przesuń, nie mam gdzie siedzieć. Pierwsze zdanie brzmi: gdyby tylko miał wybór, Connor nigdy by się nie zgodził spędzić dnia swoich najważniejszych urodzin w życiu na ubieraniu Davina Transwicka. No, długie zdanie. Myślę, że pierwsze miejsce na razie.
Mm. Nie, ja bym to dała na drugie. Papier kamień do jednego.
To się tak nie robi.
No to... No to na drugie.
Nie, pierwsze.
Amelka, Amelka! Nie, to nie jest pierwsze.
Według mnie pierwsze.
O, to nie obchodzi mnie co według ciebie.
A mnie nie obchodzi to według ciebie.
Czwarta książka, Okrutny Książę. I tak. Mm, pierwsze zdanie brzmi. W senne niedzielne popołudnie obcy mężczyzna w długim ciemnym płaszczu rozejrzał się po wysadzanej drzewami ulicy. Aha, okej. Ja bym to dała na przedostatnie. Teraz jest lekko, ale zaraz będzie tutaj tyle książek. Jak nagrywaliśmy się to wcześniej, to wszystko <laughs> spadło.
I przez to musieliśmy jeszcze raz zacząć.
Tak. Piąta książka. Clone, proszę.
To jest w ogóle taka mini wersja, więc jak coś źle przeczytam, to mnie nie wincie, bo no, nie jestem przyzwyczajona do tego. Siedziałam z zamkniętymi oczami na swoim łóżku, słuchając najnowszej piosenki Miley Cyrus.
Miley Cyrus. Cyrku. No nieważne, nieważne. Napiszcie w komentarzach, jak to się czyta.
Czemu na pierwsze dałaś?
A, to przez przypadek. Ja bym to dała tu.
Dobrze.
No, ale szczerze, słabe są te pierwsze zdania jak na razie. Zmierzch, czyli taka klasyka. Mm. Nigdy wcześniej nie zastanawiałam się nad tym, jak chciałabym umrzeć, nawet mimo wydarzeń ostatnich miesięcy. Szczerze, pierwszy.
Pierwsze.
Tu przynajmniej się zgadzamy.
To się na drugie nie nadaje.
Mm. Królestwo Mostu, mega polecam.
Ja.
Pierwsze zdanie brzmi: Lara oparła łokcie na niskim murku z piaskowca i wpatrzyła się w blask słońca zachodzącego nad odległymi szczytami.
Nudne. Szczerze, książka jest zarąbista, ale zdanie jest nudne. Mm. Może przed okrutnym księciem?
W porządku.
Wow, w końcu się na coś zgodziłyśmy. <laughs> Jej! Następna, jedenaście papierowych serc.
jedenaście papierowych serc.
Mm. I to tak.
Tam jest jeszcze prolog.
Dobra, dobra, nieważne.
A nie, jednak nie. A nie, jednak.
Ha jest. Nie jestem dziewczyną z wieloma sekretami, lecz te, które mam, ukrywam pod poluzowaną deską w podłodze obok łóżka.
Takie przeciętne.
Pierwsze albo drugie bym to dała. No, no jest lepsze na pewno niż to, niż to.
Wszystko jest lepsze niż to drugie.
Hmm. Tylko pytanie, to jest lepsze niż to o śmierci, czy gorsze?
Gorsze.
Dobra, tutaj cię posłucham, widzisz? Ja idę na kompromis.
Mhm, bardzo.
Krew, która nas dzieli. W ogóle zobaczcie, jaka to jest przepiękna okładka. I tutaj, nie wiem, czy to widać w kamerze, ale piękne. No dajesz.
Mm. Pierwsze zdanie brzmi: To mnie kiedyś zabije, powtarzałam, gdy moja ręka zaczynała wyrywać się w stronę dziennika.
Hmm. Ja bym to dała na trzecie. No bo wszystko, co ma związek ze śmiercią, jest takie podniecające. A nie? To lepsze niż obudziłam się rano i zdałam sobie sprawę, czy coś w tym stylu. Enola Holmes. Mhm.
Tutaj, jak zauważyliście, jest w ogóle okładka filmowa.
Tak, wow. Jedyne światło, które oświetla ulicę, sączy się z paru nierozbitych jeszcze latarn gazowych i z wiszących nad kocimi łbami kociołków z żarem, przy których krzątają się staruszkowie sprzedający gotowane ślimaki morskie przed pubami.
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 Pubami. No naprawdę, pubami się czyta. Poprzyjcie mnie. Yy, ja bym to dała na czwarte. Tutaj, nad yy, opowiem o tobie gwiazdą. Te gotowane ślimaki mnie przekonały, szczerze.
Dziwna jesteś.
To zaraz padnie. Mówię. Świt.
To ogólnie nie jest pierwsza y, część tej serii, ale taką miałam. I prawda, że ładna okładka, ona się z tym nie zgadza.
Obrzydliwy. W sensie, no, taka przeciętna bardzo. No, mm, czytaj.
Pierwsze zdanie brzmi: Gwiazdy rzucały chłodny blask na ogołocony z liści las.
Aha, ok. Hmm, może nad Królestwem Mostu.
Mm, not Spirit Animals.
Serio?
Nie, nad opowiem o tobie gwiazdą.
Nie, to nie jest na to powiem. Ale czekaj, jak się zaczynało? Nie, bo tam było o jajo. Mnie zaintrygowało, kto to jest jajo. Co?
Jajo! Wystawił nogę z autobusu. Bardzo ciekawe zdanie, wiesz?
No bardzo.
No może dla ciebie.
Rywalki. Sorry, że tyle zakładek, ale czytam to właśnie. Mm-hmm. Kiedy przyszedł oficjalny list, moja matka nie posiadała się ze szczęścia.
Myślę, że w porządku zdanie. No ten Holmes.
No, nad Enola Holmes. Chociaż szkoda mi trochę tych ślimaków. No jeszcze się trzyma.
Szklany tron.
Szklany tron.
To chyba było...
Co?
Ja mam to czytać.
No i... Przez, <laughs> przez rok niewolniczej pracy w kopalniach soli w Endovier, Kalena Sandotier przyzwyczaiła się do tego, że nigdy nie porusza się bez kajdan i eskorty z obnażonymi mieczami.
To jak ty przeczy- dwie z rzędu przeczytałaś, to ja teraz dwie z rzędu.
Nie, nie czytasz dwóch z rzędu.
Tak, czytam dwa z rzędu.
Tutaj, tutaj. Ja bym to tutaj, na pierwsze, nie?
Julka! Nie.
To gdzie byś to da?
Pod kr- kr- krwią, która nas dzieli.
Nie, no ale na przykład to tutaj, że trzyma coś pod deską w podłodze, nie jest fajniejsze od...
Nie.
Nie, no jest. To możemy to dać na drugie w takim razie. Chociaż no... Napiszcie, jak wy byście to ułożyli. Pan Smrodek.
Czemu ty czytasz więcej? Teraz ja czytam też tamtą. Tak.
Nie.
Pierwsze zdanie brzmi: Pan Smrodek śmierdział.
Super. Ja bym to dała na pierwsze.
Drugie.
Ale lepsze jest... Nigdy nie myślałam, że mogę umrzeć, albo coś w tym stylu.
No ty chcesz dodać na pierwsze.
No właśnie, bo to jest lepsze.
Nie.
Mm, nudna jesteś. Nie znasz się.
Ja to czytam, bo ty czytałeś dwie z rzędu.
Amelka, dotknij mnie.
Co?
Terech Mafii. Nie kłóć się, jestem starsza.
No i młodszym się ustępuje.
Nie.
Tak.
Jestem zamknięta już od dwustu sześćdziesięciu czterech dni. Na pierwsze. To mnie tak jakby... To jest książka, którą czytam pierwsze zdanie i ja już wiem, to mi się spodoba.
Dobra, daj to na pierwsze.
Tylko żeby to się nie... Działa, działa. Fala.
Pierwsze zdanie brzmi:
I szczerze jestem taka ciekawa tutaj pierwszego zdania.
To najnudniejszy poniedziałkowy poranek w historii nudnych poniedziałkowych poranków, mruknął Albert, wychodząc do pustego Wydziału Nauk o Ziemi Uniwersytetu Stanowego Montana, gdzie pracował od ponad dwudziestu lat.
Poniedziałkowych poranków. To jest takie zdanie, które jak ja to czytam, to ja mam takie najnudniejsze? Chyba jednak nie, zaraz się coś wydarzy, więc ja bym to dała nad jedenaście papierowych serc.
Nad szklanym tronem.
Nie, szklany tron był super.
Nie.
Amelka, poszłam ci na ustępstwo, że nie jest pierwszy. To będzie tu. Dobra, nie wiem, czy to widać, ale tak się prezentuje nasza budowla.
Finałowa trójka brzmi...
No pierwsza jest dotknij mnie, jak widać. Super jest to zdanie.
Drugie miejsce.
Zmierzch i później pan Smrodek. Hej, zapomniałyśmy to nagrać, ale mamy nadzieję, że wam się podobało.
Napiszcie w komentarzach, czy chcecie drugą część.
<laughs> I subskrybujcie.